Nasz dzisiejszy vlog będzie pełen emocji, ponieważ wyłonimy w nim zwycięzcę w naszym konkursie, który organizowaliśmy wspólnie z marką Kumho. Pojawi się też gość specjalny i porozmawiamy sobie o oponach Kumho, czy opony azjatyckie nadają się do tego typu samochodów. Za mną stoi Mercedes A35 AMG, którego mamy od wypożyczalni Speedy.pl, więc myślę, że jest to idealny obiekt, żeby poruszyć właśnie to zagadnienie. Zanim wyłonimy zwycięzcę w naszym konkursie, odpowiedzmy sobie na pierwsze podstawowe pytanie. Czy należy bać się opon Kumho i czy należy bać się opon, które pochodzą z Azji? Moim zdaniem nie. Jeśli chodzi o ten rok, myślę, że on jest dosyć przełomowy, bo w tym roku opony Kumho zajęły pierwsze miejsce podczas testów przez niemieckiego ADAC i tam model Ecsta HS51 wyprzedził takie opony jak Premium Contact 6 od Continentala, wyprzedził także nawet Turanzę T005 od Bridgestone'a, więc widać, że ten producent naprawdę bardzo mocno się rozwija i nie należy bać się tych opon, bo wykazały się one bardzo dobrymi parametrami, jeśli chodzi o zachowanie na mokrej nawierzchni, ale także na suchej. To, co jakby jest tam takim delikatnym minusem, to opory toczenia tych opon, ale pamiętajmy, że w oponach klasy średniej i tutaj myślę, że Kumho idealnie się do tego grona wpisuje, to gdzieś muszą pojawić się jakieś kompromisy i właśnie w tym przypadku jest to opór toczenia. Ta część z Was, która interesuje się motoryzacją, na pewno zdaje sobie sprawę z tego, że jeśli chodzi o marki samochodów, to są marki, które należą do większych koncernów i jeśli chodzi o opony, to sytuacja wygląda bardzo podobnie, bo jeśli chodzi o na przykład producentów z Azji czy też Japonii, to podam Wam taki bardzo ciekawy przykład. Dunlop w Europie należy do Goodyeara, a na przykład w Japonii należy do koncernu Sumitomo, który produkuje także Falkena. I to potwierdza fakt, że właśnie ta technologia z opon premium migruje do takich opon jak na przykład Kumho, bo Kumho też należy do koncernu, który posiada inne brandy, więc ta technologia po prostu jest wymieniana i ona jest częściowo dostępna na przykład w produktach premium, a częściowo w Kumho. I jeśli chodzi o opony Kumho, to to co najważniejsze, to od 2018 roku były one montowane na przykład w BMW serii 5 na pierwszy montaż. I to myślę, że potwierdza właśnie jakość, jaką oferują te opony i to, co mogą Wam zaoferować na drodze. I myślę, że część z Was jest właśnie w głębokim szoku, że kupując auto za prawie 500 000 złotych, w zależności od tego, jak je skonfigurowaliście, wyjeżdżacie z salonu na oponach marki Kumho, kupując BMW serii 5. Według mnie to jest najlepsze potwierdzenie, że tym oponom można zaufać, skoro taki producent jak BMW właśnie to zrobiło. I tu mam do Was pytanie, dlaczego Wy nie mielibyście zaufać i nie kupić właśnie opon marki Kumho, skoro wyjeżdżają one na BMW serii 5, wygrywają w testach ADAC i postawić na te opony na przykład na ten sezon letni, bądź też na przykład w przyszłym roku. Nie bez powodu też zamontowaliśmy opony marki Kumho do Mercedesa A35, który jest teraz tutaj za mną. To auto będzie brało udział właśnie w Speedy Adventure, więc uczestnicy, którzy będą podczas tego wyjazdu jeździć tym samochodem, będą mieli także okazję wyrobić swoją opinię o tych oponach. My Wam pokażemy, jak im się jeździło, jakie mają porównanie do na przykład opon z klasy premium, czy to Pirelli, czy też Dunlopa, czy może do jeszcze jakiegoś innego producenta. Także o tym Wam na pewno powiemy w kolejnych odcinkach. Ja tym samochodem pokonałem już trochę kilometrów, mam już wyrobioną swoją opinię na ich temat i nią podzielę się z Wami w kolejnym odcinku, którym będzie pełny test opon Kumho Ecsta PS71. Skoro będziemy mieli pełny odcinek poświęcony modelowi PS71, to myślę, że to jest czas, byśmy przeszli do tej najbardziej emocjonującej części, czyli do wyłonienia zwycięzcy. W tym pomoże mi gość specjalny, po którego właśnie teraz pojedziemy, także wsiadamy do samochodu, dzwonimy do... zobaczycie sami kogo i jedziemy na tor w Krakowie, gdzie jest siedziba Speedy.pl. No to dzwonimy do naszego gościa specjalnego, pojedziemy go odebrać, zobaczymy, czy jest w ogóle przygotowany.
A few moments later.
Halo?
Witam serdecznie pana Dawida z sklepu opon.com.
Cześć, Szymonie Konieczny z kanału Wheel With It.
No co tam?
Czy jesteś gotowy i możemy Cię odebrać?
Ubiorę się, zajmie mi to 5 minut, ogarnę się, żebym wyglądał jak człowiek, który się nadaje do kamery i tak, możemy jechać.
Świetnie, świetnie. No to w takim razie widzimy się w przeciągu 10 minut.
10 minut, dobra, spoko.
No to cześć.
Do zobaczonka.
No to co? Pakujcie się i jedziemy. No i zobaczymy, gdzie on to na nas tutaj czeka. O, idzie. Cześć, Szymon.
Halo.
Cześć, wsiadasz? Uważaj, bo my tu kino robimy.
Co?
Kino robimy.
Bardzo dobrze.
Cześć. To co? Jedziemy na Tor Kraków.
No, nie spodziewałem się, że już tym przejedziesz. Myślałem, że...
A widzisz, no niespodzianka. Myślę, że za chwilę też będzie niespodzianka dla osoby, która wygrała. Zobaczymy, jaka będzie jej reakcja, no i kogo w ogóle wybierzemy. Jestem ciekaw tych wszystkich zgłoszeń, które do nas wpadły. No to myślę, że sytuacja się wyjaśniła, kto jest naszym gościem specjalnym w dzisiejszym odcinku. Jest to Szymon z kanału Wheel With It. I Szymon pomoże mi dzisiaj wyłonić zwycięzcę w naszym konkursie, więc zobaczymy, jakie te zgłoszenia do nas napłynęły.
I co?
I zobaczymy, kto z nami pojedzie w naprawdę fajną wyprawę.
Tak, za nami jest część floty, która będzie uczestniczyła właśnie w tym wypadzie, w wypadzie Speedy Adventure, który organizuje wypożyczalnia Speedy.pl. I jeśli chodzi o szczegóły tego wyjazdu, to za chwilę dołączy do nas Paweł i myślę, że powie nam co nieco więcej.
Co się będzie działo? A się będzie działo. Dawaj, Paweł, zapraszamy.
Paweł, no to myślę, że jest to najlepszy moment, żebyś nam trochę opowiedział, jak ta wyprawa Speedy Adventure będzie przebiegać.
Ok, więc cała impreza będzie trwała 3 dni. Zaczynamy 21 maja. Zaczynamy tutaj na tym obiekcie Motopark, gdzie instruktorzy z Motoparku po prostu pokażą Wam samochody, pokażą, jak nimi jeździć tak naprawdę. Po czym będziemy wyruszać no właśnie pętlę bieszczadzką, gdzie wykorzystując m.in. te trzy samochody, a oprócz tego będzie jeszcze z nami BMW, najnowsze BMW M4, Ford Mustang, Audi RS3, czyli generalnie cała nasza flota.
Czyli emocji tak na dobrą sprawę nie zabraknie podczas tego wyjazdu.
Myślę, że nie zabraknie. Na pewno też będą też dodatkowe atrakcje, między innymi jazda off-road.
Okej, czyli no dla mnie tutaj najfajniejszym, jakby no tak mi się wydaje, że to jest taki no najciekawszy element, że te samochody są bardzo różne od siebie, także będzie można spróbować każdego zakątka motoryzacji, od pięknej Włoszki przez Porsche, czy też właśnie Mercedesa, który jest no bardzo skuteczny. Będzie też no zwariowane M4, więc wydaje mi się, że to, że zaczniemy właśnie na motoparku, będzie jakby fundamentem bezpiecznej zabawy podczas tej wyprawy.
Taką mamy nadzieję, że wszyscy bezpiecznie dotrzemy do celu i będziemy się dobrze bawić.
Więc my teraz udajemy się, żeby spojrzeć na zgłoszenia, które od Was dostaliśmy i za chwilę do Was wrócimy z werdyktem jury. To co, chyba jednogłośnie wybraliśmy zwycięzcę. To myślę, że to jest najwyższy czas, żeby do niego zadzwonić, poinformować go, no i zobaczyć, jaka będzie jego reakcja. Miejmy nadzieję, że pozytywna i faktycznie ucieszy się z wygranej. No to dzwonimy.
A few moments later.
Halo?
Dzień dobry, czy ja z panem Grzegorzem?
Tak?
Z tej strony Dawid Majewski z sklepopon.com. Mam dla pana taką bardzo dobrą wiadomość w sprawie konkursu, w którym brał pan udział. Chcielibyśmy pana zaprosić właśnie na Speedy Adventure, które odbędzie się 21 maja.
O, wspaniale.
Także
Nie spodziewałem się.
mam nadzieję, że cieszy się pan z wygranej. Tutaj pana zgłoszenie naszą skromną komisją konkursową zostało uznane za najlepsze. No i właśnie z taką, myślę, że wspaniałą informacją właśnie do pana teraz zadzwoniliśmy.
Świetnie, super, bardzo się cieszę.
Aktualnie jest pan na wizji, że tak powiem, bo nagrywamy odcinek do nas na kanał, także wszelkie szczegóły odnośnie samego wyjazdu przekażę panu później w wiadomości mailowej, też do pana się odezwę, także mam nadzieję, że cieszy się pan z wygranej i ten poniedziałek będzie przyjemniejszy niż te, które zazwyczaj są.
Ogromnie się cieszę. To jest więcej takich poniedziałków.
No to świetnie. To w takim razie życzę miłego popołudnia, będziemy w kontakcie. No i widzimy się na Speedy Adventure 21 maja.
Super, dziękuję bardzo.
Pozdrawiam, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
No i pięknie.
No to chyba pan będzie zadowolony, zobaczymy już, jak to będzie wyglądało podczas wyjazdu, jakie emocje mu faktycznie będą towarzyszyły. To my w takim razie kończymy ten odcinek. Szymon, myślę, że ten temat poprowadzi dalej na swoim kanale podczas relacji, którą będzie robił właśnie ze Speedy Adventure. My zabieramy się do dopinania pozostałych szczegółów. <laughs> Szymon, zostaw stół, <laughs> jeszcze nam się przyda. Także dzięki za dziś, no i do zobaczenia. Cześć.
Na razie.
<laughs> Cześć. W dzisiejszym odcinku mamy do... Jeszcze raz, czekaj.
Dobra, mamy to, panowie.
<laughs> Wyłonić zwycięzcę w naszym... O, przejęzyczyłem się jeszcze raz.
Co? Nie przejęzyczyłeś.
Dobra, sorry, jeszcze raz. Dobra. Jedziemy?